Drukowe są nadrukowywane, składają się z jednej warstwy i dodatkowo mają tło w kolorze motocykla lub z folii bezbarwnej. Wtedy prześwituje kolor motocykla. Można zrobić naklejki sitodrukowej. Po prostu odklejamy z podkładu, odklejamy z podkładu i możemy na sucho, na mokro, jak to tam woli. O, i to wygląda mniej więcej tak. Przekładamy, naklejamy tą naklejkę. W naklejce sitodrukowej jest tylko jeden stopień tutaj od y, obrzeża naklejki, a to jest wszystko, to jest wszystko nadrukiem. Po naklejeniu nawet barwiona naklejka y, na niebiesko wygląda, jakby była na, na bezbarwnej folii, ale tak naprawdę to jest kolor y, motocykla. Naklejka, już naklejka ploterowa składa się z dwóch folii, tutaj w tym przypadku srebrnej i grafitowej, naklejonej jedna na drugą. I po naklejeniu tej naklejki w tych miejscach yy, jest pustka, nie ma, nie ma w ogóle folii. Odrywamy transfer, dociskając takie punkty ostre. O, cyk. I przenosimy sobie naklejkę na Przenosimy sobie naklejkę tym transferkiem. Dociskamy. Ten transfer odrywamy. Transfer odrywamy. I tak samo wygląda, jeżeli chodzi o kolorystykę. Tu, tutaj, tak jak mówiłem, mamy ograniczoną liczbę kolorów. Srebrnych jest powiedzmy pięć odcieni, fioletów może dwa, trzy, grafitów może pięć. To w sitodruku mamy dostępną tak naprawdę nieograniczoną liczbę odcieni i barw. Kolory dobieramy tak jak w, w mieszalniach lakierów motocyklowych, możemy osiągnąć wszystko tak naprawdę. Jednym elementem różniącym naklejki sitodrukowe od naklejek ploterowych jest to, że w naklejkach sitodrukowych możemy uzyskać rastrowe przejście kolorów, czyli kropkowane, delikatne. W tym przypadku z koloru, z koloru fioletowego do koloru grafitowego. W naklejkach ploterowych tego nie uzyskamy, więc możemy wybrać tak naprawdę albo kolor grafitowy, albo fioletowy.
I wybieramy te kolory z palety folii, które są dostępne na rynku. Jest to bardzo ograniczona liczba kolorów. Niektóre firmy robią takie coś, że po prostu dzielą taką naklejkę na pół. Jak tu jest przejście delikatne między grafitem a fioletem na takiej odległości, to po prostu yy, wykonują to z naklejki grafitowej, przeciętej pod skosem i z fioletowej. Ale no nie jesteśmy w stanie uzyskać takiego, takiego ładnego przejścia jak tutaj. O. Tutaj mamy te kropeczki.